Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym poradniku do nowego farminga. W dzisiejszym poradniku zajmiemy się zwiększeniem ilości farmlandów z podstawowego do dwustu pięćdziesięciu pięciu oraz Wam pokażę, jak można sobie w łatwy sposób, y, przenieść z dziewiętnastki farmlandy z Waszej mapy do dwudziestki dwójki. Planuję, żeby się jeszcze pojawiły więcej odcinków z takiego przenoszenia rzeczy do nowego farminga, niż gdyż ponieważ to nie jest zbyt trudne. I na wstępie chciałbym Was zachęcić do zostawienia komentarza i udostępnienia tego poradnika większej ilości użytkowników, którym by to się na pewno przydało. Zacznijmy od tego, że w opisie będziecie mieli do pobrania, e, w zipie do poradnika, jak zwiększyć ilość farmlandów. E, wypakowujemy sobie to. Tutaj będziemy mieć w notatniku całą ścieżkę, abyście nie musieli tego ręcznie u-, przepisywać, wklejać. Tutaj, o, tutaj jeszcze, o. To powinno być, e, bez tego. Oczywiście wy to dostaniecie już bez tego dwieście pięćdziesiątego szóstego farmlanda, iż na razie z tego, co obrukałem, jakoś nie przechodzi większa ilość niż dwieście pięćdziesiąt pięć. E, zacznijmy od tego, że przechodzicie do waszej czystej mapy, odpalacie sobie ją. Pokażę wam, że, że nic tu nie jest zmienione, że to działa. Trzeba chwilę odczekać. I wam to pokażę, że jest podstawowa ilość, czyli sześćdziesiąt pięć, a chcemy, żeby było ich więcej. Na większych mapach to jest strasznie mało w takim bądź razie. E, przechodzimy sobie, e, do Farmland w Trend Editing. Landy. Mamy ich sześćdziesiąt trzy. One tu wiadomo sobie działają. Tu akurat mam na Farmlandzie jedynce całą tutaj czystą mapę, ale to już nie obchodzi po to. Yy, przechodzimy do edycji pliku i trzy D mapy. Najlepiej to wykonać jakimś notepadem plus plus, notatnikiem to tak nie za bardzo by było. Szukamy tutaj, wpisujemy Farmland. Tutaj pierwsze nie. Tu I D jest do tego G R Farmlanda. I tu jeżeli macie taką samą cyfrę jak tu, Field I D, to jest dobrze. Jeżeli macie czystą mapę, to powinno działać dobrze, jeżeli nic nie edytowaliście. Tutaj nam, y, numczane z osiem, osiem zostawiam tak jak jest. Tutaj to ważne, żeby było, bez tego to nie będzie działać. I tu mamy nasze farmlandy. Kopiujemy z naszego pliku, y, całe tą option.
Do dwustu pięćdziesięciu pięciu, chyba że jeżeli chcecie ich mniej, a lepiej zawsze więcej sobie zrobić, jeżeli miałoby ich braknąć. Jest dwieście pięćdziesiąt pięć. Jest. Zapisujemy ładnie sobie to. Przechodzimy do Farmlands X M L w naszej czystej mapie. I w tym pliku num channels zmieniamy na osiem. To jest szybki poradnik, wam jeszcze pokażę, że to działa. To się zmieniło na dwieście pięćdziesiąt pięć, aby nie być gołosłownym. Nam się już odpaliło. Przechodzimy tutaj do Layer Painting. Mamy dwieście pięćdziesiąt pięć farmlandów. To normalnie działa, nie ma żadnego z tym problemu. Jeżeli chodzi o to, że farmlandy wybieramy w tym miejscu, o, one działają. Możemy sobie to zapisać lub nie. Wychodzimy z tego. Jeszcze wam pokażę, jak szybko sobie przekonwertować z waszej mapy poprzedniej, e, plik Farmer G R, czyli te wszystkie malowania, które robiliście. Bo jeżeli konwertujecie mapę, to po co mieliście by robić to dwa razy? W waszej, czyst-, w waszej po-, mapie z dziewiętnastki wchodzicie sobie do folderu z mapą, map D, map U S, map zero jeden, zależy jaką macie podstawkę. Kopiujecie sobie map G R, czyli może być map D, map U S, takie rzeczy z tym związane, zależy od podstawki. E, przechodzicie do waszej czystej mapy. Wchodzicie w tym przypadku do data, jeżeli macie taką podstawkę. Jeżeli macie, yy, zrobioną swoją podstawkę, będziecie mogli mieć tak, że to usunięty folder map U S, czyli przechodzicie maps, map U S, no, map Franc-, od F od francuskiej, później do data, wklejacie sobie tutaj tego map G R i teraz sobie szukacie nazwy od naszego farmland G R. Kopiujecie sobie nazwę, to wyrzuc-, wyrzucicie, zmieniacie nazwę, jest dobrze. Teraz możecie już sobie odpalić waszą mapę. Już będą pomalowane wasze wszystkie farmlandy z waszej mapy z dziewiętnastki. Ja to pokazuję na przykładzie mojej mapy. Jest w planach jeszcze zrobienie kilku odcinków lub serii z, z przenoszenia jakiejś mapy od podstaw, czy jak to zrobić, czy jak przenieść teren, budynki i inne rzeczy z tym związane. Przechodzicie sobie tu i ładnie, pięknie macie na mapie wasze wszystkie farmlandy pomalowane. Żeby nie było, farmland jeden, farmland dwa. Ładnie działa, działa. W moim przypadku chyba dwieście pięćdziesiąty piąty mam.
Nie, nie mam dwieście pięćdziesiątego piątego. Z tego co ja kojarzę, to mam gdzieś koło dwieście dwudziestego farmlanda, a więcej chyba tutaj nie mam. No tak jak mówiłem, dwieście dwadzieścia farmlandów na mapie miałem. Mojej do dziewiętnastki. Działa to normalnie. Jeżeli chcecie, aby, e, to działało również w farmlandach, czyli żeby były podpisane, żeby błędu nie wysypało, przechodzicie wtedy sobie do waszej mapy z dziewiętnastki. Przechodzicie sobie do waszego default, y, do waszego farmlands. Kopiujecie sobie wszystkie te farmlandy tutaj, bo to tam ścieżki są inne, kopiujecie sobie to całe. Jeżeli zauważyliście, N P C name jest zmieniona nazwa. Jest to z tym, że jeżeli tak zrobicie jak tu, oj, przepraszam, telefon. Jak to zrobicie tak, czyli będziecie musieli sobie mm, te wszystkie tutaj cyferki pozmieniać, żeby N P C-ty dobrze tutaj działały, czyli tam te nazwy, jeżeli mieliście w swojej mapie tam dodane również. Najlepiej sobie to z francuskiej mapy sobie skopiować N P C albo z amerykańskiej, czyli N P C U S i tam numerek do dwudziestu. Tu jeszcze te inne związane z tym rzeczy wam pokażę w innym poradniku. Jak na razie pokażę wam te dwie rzeczy, jak to zrobić. To sobie zapisujemy oczywiście. Mm, I teraz, mm, wam to pokażę w grze, że to działa. Także widzimy się dosłownie za moment. A gdy jesteśmy w grze, sobie tworzymy nowego save'a. Tutaj sobie zaznaczmy może podstawowego moda. Któryś powinien działać. To jest ogólnie nieważne. Interesuje was, czy nie ma błędów. Błędów nie powinno być od farmlandów. One będą działać, z tym nie będzie problemów. Także zachęcam was do zostawienia również subskrypcji z dzwoneczkiem w tym momencie, abyście nie pominęli kolejnych poradników do nowego farminga oraz innych z tych rzeczy. Także zachęcam również, jeżeli macie jakieś problemy, do pisania komentarza lub pisania do mnie na serwerze Discord lub na P V na Discordzie. Także sobie przechodzimy i mamy pięknie nasze wszystkie farmlandy. Błędy sypią, nie sypią. Tu raczej o, są misje. To nie jest z tym problemu. Kupmy sobie jakieś. Tu mamy akurat farmland zerowy, czyli ten Ten taki mm, za darmo, który jest. Tutaj sobie możemy jeszcze jakieś coś kupić. Tam na to, co w P D A, to to nie zwracajcie, to jest takie, takie, takie poglądowe P D A. Ładnie sobie to pięknie tu działa, nie ma z tym problemu. Także to tyle by było w tym poradniku. Zachęcam Was, tak jak wcześniej mówiłem, do zostawienia opinii na tym, o tym poradniku. Także widzimy się w kolejnych poradnikach lub odcinkach na kanale. Także cześć i do następnych. Na razie.